Barwny korowód, w tym roku szczególnie barwny i szczególnie, mam nadzieję, atrakcyjny, albowiem część szkół przygotowała specjalne niespodzianki dla Państwa. Warto więc się ustawić, warto obserwować, warto też chyba do tego korowodu potem się dołączyć. Ostatecznie to nasze wspólne święto, nasza wspólna dzisiejszego dnia zabawa. Pewnie już Państwo zauważyliście wśród atrakcji znanych z poprzednich obchodów Dni Miasta, na przykład wielkiej sceny, świateł, takiej mocy nagłośnienia, że słychać mnie na drugim końcu Chojnowa. Mamy rzecz zupełnie nową, po raz pierwszy w naszym mieście telebim spory. Na tym telebimie będzie można obserwować zarówno korowód. Nagradzamy brawami, nagradzamy oklaskami. Przywitajmy naszych najmłodszych chojnowian, najmłodszych bohaterów tego korowodu gorąco i ciepło. Należy im się naprawdę. Za przedszkolem numer 1, przedszkole numer 3. I już, jak widzę w powietrzu, wspaniałe mydlane bańki. To te urządzenia, które rozdawaliśmy tam najmłodszym na placu zamkowym, fruwają teraz w powietrzu tu pomiędzy dziewczyny z grupy akrobatycznej, które czasami prezentują się u nas na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Chojnowie. Idą sportowcy, machają do nas wdzięcznie. A tu, proszę Państwa, mam wrażenie, że rzeka Skora przybrała coś jak niebieska woda. To musi być szkoła podstawowa numer 4. To ci szczęściarze, którzy na basen będą mieli najbliżej. I coś mam wrażenie, że to taki basen na próbę i na zachętę tu dla Państwa właśnie szkoła podstawowa numer 4 prezentuje. W korowodzie, w reprezentacji szkoły dostrzegam także zespoły taneczne, bardzo mi miło, pokazywały się u nas. Pozdrawiam serdecznie, widzę też sportowców, dla nich także duże brawa, duże oklaski. Na czele to chyba tam Skora, ta kukła taka niebieska, wymachująca rękoma, pozdrawiająca wszystkich. Tylko Państwo coś kiepsko pozdrawiacie ten korowód, naprawdę, mili Państwo, nie szczędźmy im wyrazów uznania. No i proszę, gimnazjum numer 1 przed nami.
Nowy dzień, w lustrze znów widzę zmęczoną twarz. Nie jest źle, na 3+, tyle bym sobie dał.
Dziewczyny z Jaifa, masa sportowców, bo to przecież szkoła z wielkim sportowym zacięciem i nad nimi także wirują mydlane bańki, a czemuż by nie?
Wyszedłbym, ale nikt nie zaprosił mnie. Na mój bilet mały pies już nie cieszy się. Kieszeni mam 10 złotych. Papierosy, w oczy wiatr, pracy brak, zresztą nie od dziś. Mało wiem, dużo umiem nic.
Brawo, brawo, brawo.
I grupa gitarowa działająca przy gimnazjum numer 1. Grupa znakomita. Pozdrawiamy gitarzystów, gitarzyści pozdrawiają Państwa. Świetnie, właśnie, moi drodzy, możecie się obejrzeć nieco i zobaczyć, jak prezentujecie się na tym olbrzymim telebimie. To jest dopiero przeżycie i doświadczenie. A już za gimnazjum numer 1 podąża gimnazjum numer 2. Tu także cała masa barw i kolorów. Bardzo tęczowo się zrobiło. Pozdrawiamy gimnazjum numer 2, pozdrawiamy wszystkie jego grupy. Taneczne, sportowe. Dokonań i tego, co gimnazjum numer 2 oferuje, jest naprawdę wiele. Ci z Państwa, którzy oglądali już nasze reklamówki wyświetlane na telewizji, mieli okazję się przekonać, że w szkole dzieje się naprawdę, naprawdę wiele. I coraz bardziej dorosła młodzież przed nami, czyli Powiatowy Zespół Szkół. Powiatowy Zespół Szkół serdecznie pozdrawiamy. Liczną, szeroką reprezentację. Myślę, że nie sposób byłoby wymienić wszystkie szkoły zawodowe, techniczne, licea, które w tym ogromnym zespole się mieszczą. Przypomnę tylko Państwu, że to aż 3 budynki, kiedyś oddzielne szkoły, kiedyś technikum mechaniczne, kiedyś liceum i kiedyś szkoła rolnicza, a teraz wszystko w jednym olbrzymim powiatowym zespole szkół, który serdecznie, serdecznie pozdrawiamy. Widzę, że wśród nauczycieli także dyrektor naczelny szkoły, ale także dyrektorzy poszczególnych placówek oddziałów. I proszę, proszę, na zwieńczeniu szkoły maszerują tancerze, czyli diabełki, a tuż za nimi w otoczeniu grupy Alantico, burmistrz miasta pan Jan Serkies, pan przewodniczący Rady Jan Skowroński, radni naszego miasta, chór z Koranta, który już za moment pojawi się tutaj na scenie i przypomni, odświeży Państwu pamięć o naszym mieście w pieśni, która po raz pierwszy pojawiła się przed rokiem, a teraz wykonana powtórnie zacznie się, mam nadzieję, stawać stopniowo hymnem naszego miasta, wykonywanym, odśpiewywanym już cyklicznie, dorocznie. Pozdrawiamy pozostałych mieszkańców, którzy zechcieli włączyć się do korowodu, zaistnieć także na naszym olbrzymim telebimie. Mili Państwo, grupa Czoło dochodzi już, myślę, gdzieś na wysokość kościoła apostołów Piotra i Pawła. Tam korowód nieco zostanie spowolniony, powstrzymany, albowiem, tak jak mówiłem wcześniej, dziewczęta z Karambola najmłodszym chojnowianom wręczać będą różnokolorowe balony.
Te balony nie napełnione helem, więc myślę nie odfruną w powietrze. Natomiast napis Dni Chojnowa 2010 będą stanowiły miłą pamiątkę tego, co już za moment będzie się tutaj działo. Jesteście gotowi? No trochę więcej osób, ale ci z tyłu to jeszcze chyba nie. Drodzy Państwo, rozpoczynamy Dni Chojnowa. Jesteście gotowi? Powiedzmy, że Państwo są gotowi. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, zaproszeni goście. Co roku o tej porze w czerwcu spotykamy się na chojnowskim rynku, aby chociaż na moment wrócić do historii i tradycji naszego miasta. Gorąco witam dzieci i młodzież chojnowskich przedszkoli i szkół, ich opiekunów, rodziców, którzy tak pięknie i barwnie zaprezentowali się w tegorocznym korowodzie. Jesteśmy z Was dumni! Witam mieszkańców tak licznie przybyłych i oklaskujących uczestników korowodu. Również tych, którzy czynili to z okien i balkonów. Witam rajców Rady Miejskiej na czele z przewodniczącym panem Janem Skowrońskim. Witam zaproszonych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Witam starostę legnickiego pana Jarosława Humennego i radnych powiatu legnickiego. Witam panią wójt Barbarę Jasińską i zastępcę panią Wandę Chomiczewską. Witam przewodniczącego Rady Gminy w Chojnowie pana Krzysztofa Sowińskiego, zastępcę pana Tadeusza Tomaszewskiego i radnych Rady Gminy. Witam wszystkich pracodawców naszego miasta, dyrektorów i kierowników jednostek miejskich. Witam wystawców prezentujących się podczas 8. Festiwalu Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego. Witam artystów, którzy będą występowali na deskach tej sceny i życzę udanych występów. Witam przedstawicieli mediów na czele z dziennikarzami Radia Plus, którzy na żywo relacjonują przebieg Dni Chojnowa.
Z okazji Święta Miasta życzę Państwu zdrowia, wszelkiej pomyślności, a nade wszystko radosnego, pełnego niezapomnianych wrażeń świętowania. Pragnę również przekazać kierowane do mieszkańców naszego miasta życzenia wszelkiej pomyślności od europosła Piotra Borysa, wojewody dolnośląskiego Rafała Jurkowlańca i marszałka województwa dolnośląskiego Marka Łapińskiego. Zapraszam Państwa do wspólnej zabawy, a także do odwiedzenia kramów z wyrobami artystycznymi. Dni Chojnowa Anno Domini 2010 uważam za otwarte.